Witamy was.
Witam was.
Weź teraz głośniej, bo cię nie słyszę.
Rozbiliśmy się na tej wysepce i zdążyliśmy się trochę udomowić.
No, tu będzie przyszła, tutaj będą bambusy i te dynie, a tu będzie zboże i melony.
Coś takiego.
Kurde, nie mogę otworzyć. Ty się ruszasz?
No, proszę cię.
O, już jest.
Coś mnie trochę zlagowało.
Mnie też. I zlagowało, i skrzynię zlagowało. Są otwarte.
Dobra, tam. Tych szczegółki pod 1.8.
Dobra. Ja przez to nagrywania chyba. Nie nagrywamy.
Nie, ja też miałem to.
Chodź zobaczyć. Chodź tu.
Też miałem takie lagi. Idę, idę.
Pokażę ci. Bo ciebie tu nie było. Tu będą bambusy i dynie, a tu będzie zboże i melony.
Okej.
Będziemy mieć plantację, tylko na razie będziemy musieli się jakoś tu rozbudować i poszukać później jakiegoś szybu kopalnego, takiego już opuszczonego, nie? Bo czytałem, że tylko tam można.
Ja robię sobie kilofy i powydobywam trochę żelaza.
A wydobij mi trochę węgla. Dobra.
A ile ci potrzeba?
Najlepiej taki, ale weź najlepiej nie ile mi potrzeba, tylko dużo bardzo. Bo węgiel przecież potrzebny, nie? Każdemu. A ja tu zajmę się powoli. Mam już nasiona i trzcinę, ale melonów... A czekaj. A nie.
Żelazo szukam. W skrzyni mam tam trochę z tego.
<clears throat> A z dyni można robić te nasiona?
Nie wiem.
Ale ja nie mogę na razie, bo mam... O, i schodki ładne. Jeszcze tu się będzie taki balkon duży. Się rozbiliśmy idealnie na ten, naprzeciwko zachodu słońca. Dobra, to zacznę robić... Okej.
Przyda się piasek?
No i przyda... No, na szkło. I przydałby mi się dirt. Chociaż dirta mam trochę, ale...
To jak wrócę, bo tam pójdę po coś.
Później w następnym odcinku wybierzemy się, lub nawet w tym, na ten. Ups, dobra. Będą tak.
Do jaskini.
No, do jaskiń. W następnym lub w tym.
A później poszukamy diamentów.
No chyba szybu kopalnianego.
I
Zamkniętego. Tam mogą być też diamenty.
przydałby się diament na kilof diamentowy, a później ten, żeby zrobić jak to.
No a teraz mi jest potrzebne wiaderko, które mam.
Żeby rozwalić tak.
No w sumie tu
O, węgiel.
się zakopię to, żeby było ładnie.
Obsydian być potrzebny.
No, na ten.
Netheru, żeby skoczyć.
Żeby się wybrać do netheru. I tu mamy ładnie. Tu będą melony, jak one rosły. Znaczy, dynie, ale jak one rosły, przypomnę sobie.
No spora żyła, nawet z tego węgla.
No, tu będzie jakoś tu.
Pochodnie by się przydały.
Będzie ok.
Wezmę trochę drewna. To pochodnie.
Ja idę zrobić ten. Wiaderko.
Tylko najgorzej jak się zgubię.
No. To ja idę po wodę. A czemu ja nie schodkami nie idę? W tym 1.8.1 jest bardzo często się znajduje ten glinę, nie?
No. Jedyne drzewko na górze. Co można zrobić z nim?
Nie wiem.
Chyba kurwa.
Tu jeszcze trzeba by się zrobić schodki. Z kabla. I tak będę chodził, nie? A po co ja zamykam drzwi, jak zaraz wyjdę? No zapomniałem o tej funkcji szybkiego biegu. Raczej biegu, a nie szybkiego biegu.
Ja na razie nie będę zmieniał skina, bo nawet ten się tak...
A ja muszę, zobaczcie jaki brzydki ochyda, nie? Jeszcze te portki.
Ale co?
Brzydki skin, nie?
Ale który?
Mój.
No, ty musisz zmienić sobie.
To ja sobie pobiegnę.
A ja muszę zrobić pochodni trochę. Znalazłem jakiś system.
To dobrze, ja szybko skaczę.
A, nie.
W wodę.
O, węgiel. I jaskinia, ale fajny.
To wejdź do tej jaskini i... To... Okej, tu jeszcze tu. No. Zjemy sobie mięsko. Miam, miam, miam. Wiaderko. Uch, laga miałem.
18 węgla mam i 64 pochodni.
Tu by się jeszcze wygodziło.
Żelazo muszę poszukać.
To poszukaj, ja mam 7.
A ja 0.
A ja jeszcze muszę zrobić sobie...
Ale jak fajnie.
To tu.
Tak trzeba drzwi postawić tutaj. <laughs> Wydrożone.
Ja zrobię ten kilof żelazny, dobra? Jeszcze mam...
I mam 3 kamienne.
I zostało mi jeszcze tylko ten. Zostało mi jeszcze jedno żelazo na łopatę starczy.
To łopata to się przyda.
Bum. Uj, o kurde.
<laughs>
Zjem sobie. A nie, po co? To
Kurczę. Myślałem, że Enderman już chodzi tam w cieniu. Chodź tu, świnko, muszę zjeść mięska.
już mamy dużo mięska. A to dobrze, że te mięska teraz się stakują, nie?
No, mniej miejsc. Więcej miejsca jest.
A nie mniej. Wtedy było. I otwieranie drzwi i skok. Uwaga! Noc się robi.
O kurczę. <laughs> Ja nie wiem, gdzie jestem.
To możesz użyć swojej telepatycznej mocy.
I zjem mięsko. Zjadłem mięsko.
Ty jesteś ta. Ty jesteś Triss Merigold z Wiedźmina.
Ja już zamknąłem drzwi. Ale nie na kłódkę. Szybko postawię i szybko pobiegnę po jeszcze ten dal. O, widzicie? Ładny zachód słońca, nie? Ale ja muszę szybko. Dalej. Użyj czaru Opticus. Jeszcze muszę po dwa. W ogóle jeszcze dalej po R. O. Otworzyłeś portal. Ja szybko i biegnę. Szybko, go, go, Filip.
A ja zemdlałem.
Filip, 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 Filip. Go, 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 go. I jeszcze Erdyn Magnet. Dalej, dalej. Sprintem do wody. Ui, ui. Ui, ui, ui. Dalej, dalej, dalej.
Padłeś, powstań, Powerade.
Właśnie, tu masz Powerade'a.
O, 64 pochodnie mam.
A coś mi się zachciało. A kurde. A, bo tu jest mniej trochę.
Wziąłeś węgiel ode mnie?
Co?
Wziąłeś węgiel ode mnie?
A co masz? O, dzięki.
No.
Wezmę sobie 21 po pół. Nie?
No.
To ja sobie jeszcze przypalę.
Chodź. Ej, masz łóżko?
Co?
Masz łóżko?
Mam. Pod ręką. Padłeś. Powstań. Powerade.
Powerade. <laughs>
Jeszcze Czekaj, jeszcze sobie przypalę.
Dobra, stawię łóżko.
A ty teraz pójdź jeszcze raz, dobra? Nie zapomnij, że twoja moc nie jest tak... Nie możesz używać mocno tak ciągle. Teraz odpoczniesz i naładuj się moc. Dalej, śpi. Śpi.
Śpię, śpię, śpię.
To na razie.